Dzień dobry wszystkim. No zrobiło nam się księstwo zimy. Przynajmniej na parę dni. Może być tak, że ten stan potrwa do końca tygodnia. Może być tak, że trochę dłużej. Ale nie bierzcie tego wszystkiego do siebie, bo Kaszuby to jest klimat nieco odbiegający od reszty Polski. Więc Mogą się tu różne rzeczy zdarzać. W każdym razie, jeżeli myślicie, że to koniec sezonu, to muszę Was z błędu wyprowadzić, dlatego że jeszcze jak to puści, a ziemia zostanie ścięta, jest 3 stopnie mrozu w tej chwili. Można będzie wykonywać pewne zabiegi herbicydowe. Przede wszystkim preparaty z grupy stąpu i sam stąp. Który powinien być stosowany dopiero wtedy, kiedy ziemia zostanie ścięta przez przymrozki. Kiedy tam już żadnych uprawek nie będziemy robić, aby tego filmu herbicydowego, który ten preparat tworzy, nie zniszczyć. No i teraz, no i teraz sytuacja, sytuacja taka, że padną zapewne pytania, a co jeszcze z zabiegami miedzią, których może nie zdążyliśmy zrobić. Nie niepokojcie się. Jeżeli będzie układ taki, że to zimno puści, a puści, spokojnie jeszcze zabiegi miedziowe zdążycie wykonać. Truskawka w tej chwili nie śpi, nic wielkiego jej się nie dzieje. Trochę ją ta temperatura oczywiście do snu zachęci. Natomiast możecie oczywiście hmm, zastymulować ją, podając spore, spore ilości miedzi.